Siemano, jestem RafczesTV i witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. W dzisiejszej nagrywce zajmiemy się tą oto panią, Teodorą, u której będziemy mogli wymienić theony, które zdobywaliśmy podczas eventu, podczas obchodów 25. urodzin Tibii, bo bardzo udanym Pań Tibia Festiwalu, oczywiście w przenośni. Wreszcie CIPSOFT odważył się i zrobił coś, gdzie będziemy mogli wymienić theony. Ja akurat szczerze z ręką na sercu nie bawiłem się w ogóle w zdobywanie theonów, biłem co najwyżej Daily Retro Bossa. Zdobyłem tych theonów chyba ponad 15 tysięcy, aktualnie po odebraniu boksa zostało mi 9 tysięcy coś. Niestety nie ma możliwości handlu theonami, tibia coinami jest, ale theonami na tą chwilę nie. Ja akurat dla siebie nie mam nic, na co mógłbym wydać te theony, także one sobie leżą. Najlepsze itemy, które można kupić według mnie, oczywiście według mnie za theony, to ten backpack, changing backpack, który aktualnie sam posiadam. Dragon, ozdóbka do domku za 10 tysięcy theonów lub tęczowa pochodnia, która przykładowo u mnie w ogóle by nie miała żadnego zastosowania, bo tak naprawdę gram ze światłem 100%, to mi w sumie niepotrzebna żadna pochodnia. Także jak dla mnie podsumowanie tych wszystkich theonów, jednym słowem, słabo. Naprawdę bardzo słabo. Czekam na waszą opinię w komentarzach, co o tym sądzicie, czy CIPSOFT dał 100% z siebie, czy mógł zrobić to lepiej. Czekam na wasz komentarz, co o tym sądzicie. Ja uważam, że jest naprawdę bardzo słabo, mieli bardzo duże pole do popisu, ale ogólnie z tą grą jest zajebiście duże pole do popisu. Póki co nie wykorzystują oni tego potencjału w żaden sposób, a tymi urodzinami to pokazali tylko i wyłącznie, że przez 25 lat raczej szału nie było. No ale cóż, gra dalej jest grywalna, jest fajna, ale to nie o tym dziś odcinek. Generalnie możemy zdobyć trzy boksy. Wszystko jest zależne od tego, ile posiadamy theonów. Jeśli mamy tych theonów mniej niż 1000, to dostaniemy Small River Boxa. Ja akurat już tego River Boxa nie mam, bo otworzyłem, ale mi się źle nagrało, także już jest otwarty, także jak widzicie mamy tutaj Special Effect Boxa, Carpet Boxa, Luminous Boxa, Balloon Boxa i coś do zjedzenia, tort, wata cukrowa, lodzik i szampan. Także to mamy za Small River Boxa, jeśli mamy mniej niż 1000 theonów na swojej postaci. Jeśli tych theonów jest powyżej 1000, a mniej niż 7100 z groszami, akurat na pamięć się tego nie kułem, a jak sami dobrze wiecie, ja nie czytam nigdy z kartki, bo tylko leszcze czytają z kartki. Także możemy zdobyć River Boxa. Z River Boxa zobaczycie, co dostaniemy. Z River Boxa mamy Embroidered Boxa, Special Balloon Boxa, Supernatural Boxa, dwa razy Box Full of Presents, Special Carpet Boxa dwie sztuki, trzy sztuki Special FX Boxa, Carpet Boxa razy 2, Luminous Boxa razy 1, 2 razy Balloon Boxa, 2 razy torcik, rożki, waty cukrowe oraz szampany. Tak się prezentuje boksik za tą średnią stawkę. Najlepszym boksem będzie Brick River Box, czyli prezentuje się w środku tak. Tak naprawdę niczym się nie różni od tego wyżej, tylko tym, że dostajemy backpack z okazji 25 urodzin Tibii. Aktualnie na Domorze za ten plecak możemy dostać około 3 miliony golda. Moim zdaniem cena czy wysoka, czy mała? Moim zdaniem mała, bo ten plecak za theony możemy kupić za 7000 theonów. A dla przykładu tęczowa pochodnia ostatnio na markecie była, ktoś dał buja za 15 milionów. Także jest różnica i jest różnica, no ale akurat nie każdy ma te 10 tysięcy theonów, także boksiki tak wyglądają. Jeszcze zagadajmy sobie do Teodory, co ona oferuje nam na tradzie. Akurat w szoku nie będziecie. Możemy wybrać sobie balony. Balony od 0 do 9, akurat to jest nowość, co mogłem zauważyć. Cała reszta była do zdobycia podczas eventu, plus do tego jeszcze możemy kupić Bull Foxes of Ballon. Z tego, co zdążyłem się zorientować, w tym boksie za 2000 theonów są wszystkie balony od 0 do 9. Także tak to wygląda. Oczywiście, jeśli na wiki było źle napisane, to mnie poprawcie w komentarzu. Carpets, czyli dekoracje klasyka od 400 teonów do 800 za jakieś fajne z orszabalem i tak dalej. Kolejna opcja to jest food, czyli wszystko, co wcześniej dostaliśmy, jakbyśmy robili jakąś imprezę i chcielibyśmy zakozaczyć, to coś takiego. Fun, czyli tak jak wspominałem wcześniej, 7100 teonów za 25 years backpack, changing backpack za 5000 sztuk, changing backpack zależne o której godzinie, bo tam patrzyliśmy, no to w pewnym momencie były po 3 kk te plecaki, później po 5 kk, także wszystko zależne, jak ktoś to kupi, jak ktoś to skupi. Oczywiście ten plecak jest dalej dostępny do zabiciu retrobossa, tylko nie każdemu się go chce dalej bić i tam biegać, bo jakby nie patrząc, trzeba te 15 czy 13 minut zarezerwować sobie, żeby zbić. Oraz, jak wspominam wcześniej, Lucky Dragon Kit. Akurat nie pokażę wam, jak wygląda, bo mi... Wow, to 50 tysięcy teonów za Lucky Dragon Kit. No to już w ogóle odkleili się ładnie, 50 tysięcy za ozdobę, no ale dobra. Mi akurat brakuje 300 do 10 tysięcy, do Rainbow Torcha. Jakbym miał 10 tysięcy, to bym sobie kupił, żeby gdzieś tam sobie leżało. No ale nie mam, więc nie kupię. Może kiedyś CIPSOFT doda, że te theony będzie można niby handlować między graczami. To byłaby całkiem spoko opcja. Plus do tego jakieś wazy, które znikają, no i fajerwerki. Oczywiście test wszystkich fajerwerków jest u mnie na kanale. No i na końcu dekoracje.
Po szybkim researchu nie ma tutaj nic takiego oprócz tego Dragon Pina Takitu, czego byście nie mogli zdobyć podczas eventu. Także tak CIPSOFT się postarał, tak podsumował zbieranie theonów przez niektóre osoby. Ja na szczęście akurat nie żałuję, że ich nie zbierałem, że biłem tylko Retrobossa, że w żaden sposób się nie spinałem, by to zdobyć, bo szczerze byłbym delikatnie zawiedziony. Tak poza tym, drodzy widzowie, tych wszystkich boksów troszeczkę mi się uzbierało w depo. Jeśli chcielibyście, żebym zrobił opening mały z tymi boksami, nie wiem, tam chyba każdego rodzaju mam po 10-15 sztuk, to napiszcie mi w komentarzu, czy to chcecie. Napiszcie też w komentarzu, co sądzicie o tych wszystkich nagrodach, czy bawiliście się, czy udało wam się kupić tą pinatkę za 50 tysięcy. No i ogólnie, jakie są wasze wrażenia z tego wszystkiego. Także ja dziękuję za uwagę. Wcześniejszy odcineczek nagrałem w mega, mega chyba kilkanaście minut. Ten szybciej poszedł w 7. Także ja wam życzę miłego dnia. Do zobaczyska już na kolejnym streamie. Nara.